Yy, cześć siemanko, yy, jak chcecie, yy, piszcie, kiedy chcecie tego urbexa następnego, nie? Tamtego, co miałem nagrywać, kiedy chcecie. No, a u mnie dyskoteka jest. Nie, to, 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 to. Widać tu? O, teraz widać. Zawaliłem sobie te światełka z tego, z choinki i mi się świeci fajnie. Nie? Zarąbiście. Dyskotekę mam. Masno jest skojone jest za rozmowy jeby w pysk. No, także piszcie w komentarzach, kiedy chcecie tego urbexa. Mm. Od razu mówię, że jutro po, do niedzieli nie nagram, bo nie będę miał czasu, ale po niedzieli będę mógł coś nagrać dla was. Jakiś urbexa albo jakąś grę, nie? Mam G T A San Andreas, tylko G T A San Andreas... A nie wiem, w sumie mogę nagrywać. To G T A San Andreas mam do nagrywania z gier, nie? To G T A San Andreas, Arka, Survival Evolved, y, C Opsa, Critical Ops, y, Rocket Royale to jest na live'a. Co tam mam jeszcze? Full Metal jakiś tam z dinozaurami, nie? Czyli roboty, ale dinozaury. No, to piszcie, z czego chcecie serię, albo dajcie mi jakąś gierkę ze sklepu, którą chcecie, żebym wam nagrał i git będzie. My cat, który mnie fajnie podrapał. Nie wiem, czy będzie widać, ale pokażę. Tutaj cała łapa ośrupana. Tutaj kciuk jest cały rozwalony. Ja jeszcze tutaj na klacie mam trzy szramy, nie? Trzy albo cztery to takie klechy. Jak Wolverine. Wolverine też ma na klacie. No, także piszcie w komentarzu, co chcecie, jaką grę chcecie. Czyli wchodzicie sobie na sklep Play na przykład. Wysyłacie mi, nie wiem, albo piszecie mi w komentarzach, jaka to gra, ja, ja dla was to nagrywam, nie? No. Urbex będzie, tylko napiszcie kiedy. Yy, po niedzieli na pewno jakiś urbex nagram, jak będziecie chcieli, nie? No. Dobra. Także ja lecę. Także siema. Like, sub i komentarz bardzo mile widziane. I będzie git, nie? Masno fest jest. Nie jest to widać jakoś, chyba widać jeszcze. Nie, chyba było widać. Teraz widać. No, także jest Masno fest. Ja kończę, nara, siema, za niedługo idę spać. Także pompa.